Dzień dobry, guru, witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że masz piękny dzień. Bitcoin spadł wczoraj, gdy David Sacks, zwany Krypto Cezarem czy AI Cezarem, ogłosił, że rozważają rezerwę Bitcoina, ale jeszcze jej nie utworzyli. Po tym ogłoszeniu Bitcoin spadł. Przed ogłoszeniem Bitcoin odbił się z 96 tysięcy do 99 tysięcy. Ogłosili rezerwę Bitcoina i nie było tak źle. Właściwie to tam, gdzie ogłosili rezerwę. To miejsce dużego spadku, gdzie zeszliśmy do 97 tysięcy. Mieliśmy duże odbicie na wieść o ustępstwie Meksyku i Kanady wobec Trumpa. Potem Chiny ogłosiły 10% CUAA na USA. Nastąpił duży spadek. Następnie ogłoszono konferencję Davida Sachsa. Miał mówić o rezerwie Bitcoina. Nastąpił duży wzrost, gdy omówił rezerwę Bitcoin, mówiąc, że tylko ją rozważają, a nie zaczęli jej tworzyć. Mieliśmy duży spadek aż do 96 i dostaliśmy odbicie z powrotem do 99. Udało mi się dodać ćwierć, pół bitcoina. Chyba sprawdzę to na wykresach. Była czwarta nad ranem. Na wpół spałem w łazience. Wolumen jest dość silny. Przejdźmy do dyskusji na czacie. Dołącz do niego na czacie grupowym. Wskaźnik wstęgi wsparcia hossy. To główny wskaźnik cyklu płacowego. Niezbyt dobre wieści. Sprawdź Skubiego. Mówię na czacie. Admin 3, 3, balance marży. 1,4 miliony widzów. Ustaw to na wykresach, komputerze lub TF. Mogą działać non-stop. Bonus z Bybit po zeskanowaniu QR. Jedna z najlepszych giełd do handlu. Weź kurs krypto w Stockroomie. Kurs mistrzowski przed handlem. Zrób kursy, potem dołącz do uczniów. Od strachu przez chciwość do neutralności. Procentowa opłata za dominację jest dodatnia. W rzeczywistości dominacja jest wyższa. Bitcoin na poziomie 9000 lekko odbija, ale mocno ucierpiał po konferencji. Mimo że ogłosili, iż w porównaniu do poprzedniego rządu, który był przeciwny kryptowalutom, ten rząd planuje stworzyć rezerwę strategiczną Bitcoina. Ludzie spodziewali się, że już zaczęli lub ogłoszą to, a nie tylko rozważają taką możliwość. I wtedy cena spadła. Przejdźmy do wykresów Bitcoina i Ethereum. Pokażę Wam moje transakcje. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i włączcie powiadomienia. Teraz przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Sprawdźmy stan mojego konta. 9,46, nadal duży spadek w tym tygodniu z 10,91, więc wczoraj straciłem 150 tysięcy, odbicie do 9,86, ale potem znowu spadło. Doge spadł o 7% względem nowej rezerwy Bitcoina. Tu widzisz, gdzie kupowałem po 20 centów. Sprzedałem resztę, a oni dodali trochę więcej. Mój zysk z handlu Bitcoinem to 10 tysięcy dolarów. Dokupiłem więcej bitcoinów. Nie, wczoraj podczas spadku nie kupiłem więcej. Wzrost do 100K byłby dobry do sprzedaży przed ogłoszeniem Sachsa.
Spadek do 96, powrót do 98, tam warto było sprzedać i zamknąć. Więc byłoby to 16. Ta transakcja dała 360 tysięcy zysku. Ethereum też spada po tych wieściach. Przed ogłoszeniem wzrost do 2068, spadek do 2616 i odbicie. Opłaty funding dla Ethereum są ujemne. Teraz płacą mi za utrzymanie otwartej pozycji. Zainwestowałem 42 dolary, by zarobić 5000. Opłata za finansowanie Bitcoina jest prawie ujemna. Mam otwartą pozycję na Bitcoinie od kilku dni. Handel Bitcoinem na 343 tysiące dolarów. Zapłaciłem tylko 89 dolarów w opłatach. Widać altcoiny, które trzymam. Widać altcoiny, które trzymam. MCRT, World, Doge, Uni. Dokupiłem trochę World na tym spadku. Tu widać, jak dokupiłem World na spadku. Mieliśmy małe odbicie, co dobrze, trochę zyskałem. Tu widać, gdzie dokupiłem World. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina i Ethereum. Przechodzimy do analizy technicznej. Analiza techniczna, Trump Coin też spada, nowe dno, rynek jest masakrowany, zwłaszcza altcoiny. Altcoiny na nowych minimach, Bitcoin na poziomie 98. To szaleństwo. Nawet dołki besy na wykresach tygodniowych. Może zaktualizuję jutro wykresy dzienne. Widać zakres, niebieski zakres. Te niebieskie linie to nasz obecny zakres. Wahamy się między 91 a 106 tysięcy. Dobrze byłoby sprzedać po 106K, kupić po 91. Wolumen nadal silny, stochastyczny rośnie na wykresie dziennym. To dobra wiadomość na dziennym. Szczerze, nie widzę wyraźnego wzorca. Ruch boczny i podwójny szczyt na 4H, co nie jest najlepsze. Na tygodniowym nie mieliśmy żadnych sygnałów kupna. Bot BTC z kursu CryptoMaster wciąż pokazuje niebieski odkup od 20 tysięcy. Bot BTC wystrzelił 5 tygodni temu, ale jeszcze nie dał sygnału kupna. Na 4-godzinnym mamy spadek do 91K, wygląda jak flaga byka, ale bez silnego wybicia. Najlepiej long na 91K, short na 106K. Graj między tymi poziomami. Euforia na 106K, strach na 91K. Aktywuj na 91K, sprzedaj na 106K. 106 tysięcy, 107 tysięcy, potem short do 91 tysięcy, aktywacja transakcji. Robiąc to od listopada, widzimy wzrost z 91 tysięcy Do 105 tysięcy i prawie 10 razy. Przez 3 miesiące najlepiej long na 91 tysięcy, short na 106 tysięcy. Biorę zyski na 107 tysięcy. To dwie transakcje na Bitcoinie. Short na 191 tysięcy, long na 106 tysięcy. Jeśli nie aktywowałeś, wycofałbym. To bezpieczniejsze. Ryzykowniejsza opcja to wejście ze wsparcia, które jest teraz blisko miejsca zrzutu przed 96 tysięcy. To trzy transakcje, które bym ustawił. Znowu pokażę, tu widzisz ryzykowniejszy trade. Otwarcie przy 96K, stop loss 95K, ryzyko 761 na bitcoina, zysk 10 800 bez dźwigni, z 10 k dźwignią 100 tysięcy. To ryzykowny trade. Tu bezpieczniejszy, a tu short. Zysk przy 106K. Chcę to dodać do wykresu, więc przy 107K ustawię take profit. Zarobię 41 tysięcy na tym tradzie. Potwierdzam. Bitcoin weźmie zysk przy 107K i zamknę pozycję. Potem przejdę na shorta, bo przez 3 miesiące kręcił się w tym zakresie. Zobaczmy Ethereum. Trump robi nowe doły. Patrz! Wow, Trump nie wygrywa teraz. Spójrz na szalony spadek Trumpa z 75. Pamiętasz? Sprzedałem przy 55, kupiliśmy po 4 i 9 dolarów. W moim filmie sprzedaliśmy po 55, teraz jesteśmy na 17. Przejdźmy do Ethereum. 2700 na Ethereum. Ethereum odbija się, próbuje wrócić do tego kanału, ale szczerze mówiąc nie wygląda to zbyt dobrze. Nie było dużego ożywienia. Jeśli chcesz mieć długą pozycję na Ethereum, widzisz ten sam kanał. Mamy podobny kanał dla Ethereum między dwoma punktami, w którym jest od 3 miesięcy prawie cały rok. Nawet wracając do 2024, mieliśmy od 2000 dolarów w styczniu 2024, 2000 do 4000, 2700 do 3, 4000, 2000 do 4000 do 2000. Wyraźnie widać zakres Ethereum między 2 a 4 tysiącami. Znowu będę długi na 2000, będę długi na 2000 i krótki na 4000, bo jesteśmy w tym zakresie od miesięcy, więc będę długi na 2000 i krótki na 4000.
Długo od 2000, krótko od 4000. Trzymam ten wzór, bo widzisz, trwa to już rok. Rok tego schematu. Teraz ustawię take profit na mojej transakcji Ethereum na 4143, 4043. Zarobię 145 tysięcy na tej transakcji, 4143. Więc znowu longuję Ethereum od 2000 do 4000, biorąc zyski, a potem shortuję od 4000 z powrotem do 2. I będę trzymać się tego kanału, bo trwa to już rok. Moje transakcje są obecnie ustawione. Tę transakcję Ethereum otworzyłem tylko 2 dni temu. Więc w 2 dni zrobiliśmy 5500 na Ethereum, a to transakcja Bitcoinem sprzed 2 dni, 10 tysięcy. Ta transakcja Bitcoinem była 16 tysięcy przed złą wiadomością, a transakcja Ethereum też była prawie 16 tysięcy, ale nie ogłosili nic tak pięknego. Dołącz do nas na Telegramie, jest was teraz 217, krótki okres, setup BTC ETF, zwykły wolumen, ale zachowam ten kanał, bo chcę tego więcej, dołączcie też do nas na Telegramie. Jest was teraz 217, krótki okres, setup BTC ETF, zwykły wolumen, pokazują swoje transakcje, Scooby prezentuje wykresy, możesz dołączyć, Hongkong się obudził, wskaźnik Pi, analizuj wykresy, zrób kurs CryptoMaster i Stockroom, by wszystko zrozumieć. Mówią przed Telegramem Trump kryptokarem Sachs rozważają rezerwę BTC. Nie ogłosili. Międzynarodowy czat weź premium, bo jak widzisz online, tłumaczy wszystko na angielski, mogę gadać z całym światem. Jeśli chodzi o język, upewnij się, że masz wersję premium Telegrama, która automatycznie tłumaczy wszystko za ciebie. Pod filmem zobaczysz, że Bitunix organizuje konkurs tradingowy. Konkurs 2025. Handluj teraz, zdobądź nagrody, wygraj Tesla Model 3, Apple Vision Pro lub Rolexa. Od 3 lutego do 3 marca. Ten konkurs jest na Bitunix, linki są poniżej. Zarejestruj się, by dostać bonus 60K. Jedna z najlepszych giełd, druga co do wielkości na świecie. Weex daje $200 bonusu za rejestrację. Globalna giełda bez KYC. Bitunix daje 5500 dolarów bonusu tradingowego, też bez KYC. JamesCryptoGuru.com dla Telegrama i kursów krypto i giełdowych. Większość z nas musi handlować przed tym, zanim weźmiemy udział w kursach. Możesz to zobaczyć tutaj. Ja w 2018 roku mówiłem o sile Bitcoina. Trump, Sachs mówią o rezerwie bitcoinowej. Czy Doge powinien skontrolować IRS? To niesamowite. Myślałem, że z jego wsparciem Bitcoin wzrośnie, jak gdy Eric Trump sugerował. Powiedział bioteorem, zaufaj mi, a potem cena spadła, miało eksplodować, niespodzianka, wszystko spadło, a ja mówiłem, że wygrana Trumpa to dewastacja na rynkach, zwłaszcza altcoiny. Wiele z nich osiąga nowe minima wszechczasów, co jest straszne.
Cóż, Bitcoin jest na nowym rekordzie wszechczasów, dość szalone. Konferencja prasowa Davida Sachsa za kilka minut. Miliard USDT o wartości miliarda dolarów został wyemitowany w skarbcu USDT. To moje aktualizacje rynkowe. Zostawiam to. Subskrybuj, daj kciuka w górę i włącz powiadomienia. Jeśli masz pytania, napisz w komentarzach. Jakie symbole chcesz, żebym przeanalizował? Jakie pytania masz? Postaram się odpowiedzieć dziś. Nie będę mógł odpowiadać na pytania, bo film jest za długi. Kocham was wszystkich, miłego dnia i do zobaczenia jutro.